Nad kopułą Tarionu zawisła krwawa czerwień zmierzchu. Miasto, niegdyś lśniące w blasku postępu, teraz przypominało szkielet świetności, który ktoś zamknął pod szkłem. Wąskie aleje prowadzące do portów handlowych tętniły ruchem, ale nie było w tym życia, jedynie rutyna, mechaniczna wymiana kredytów, towarów i istnień. A Elira szła z opuszczoną głową, choć krok miała dumny. Suknia, niegdyś ceremonialna, teraz zniszczona, rozcięta na ramieniu, cuchnęła kurzem i metalem. Jej srebrne włosy, tradycyjnie splecione przez kapłanki domu Varok, były rozplecione i brudne. Oczy miała suche. Płakała wcześniej, ale łzy niczego nie zmieniły. Ojciec, Rafe Varok, nie patrzył jej w oczy, gdy wydawał rozkaz. Brat, Jened, podpisał dokumenty z zimną uprzejmością. A Elira wciąż słyszała ich głosy. Za dużo pytań zadajesz. Nie jesteś częścią tej rodziny. Jesteś naszym problemem. Nie zabijemy cię, córko. To byłby wstyd. Ale możemy cię sprzedać. Nie walczyła, kiedy eskortowali ją do hangaru. Strażnicy mieli twarze ukryte za maskami z herbem rodziny. Jeden z nich, starszy, unikał jej spojrzenia, znała go z dzieciństwa. Trzymał ją za ramię z siłą, która nie wynikała z woli, lecz z obowiązku. Gdy zamknęły się za nią drzwi statku transportowego, zobaczyła ładownię surową, oświetloną zimnym, pulsującym światłem. Kraty, przegrody, panele do skanowania biomasy. Inni już byli w środku, przedstawiciele różnych ras, wyłapani lub sprzedani tak samo jak ona. Nie mówili. Niektórzy byli otępiali. Inni czujni. W kącie siedział człowiek. Wysoki, ciemne włosy przycięte krótko, ubrany w szary kombinezon. Miał opaskę na lewym nadgarstku, była to przestarzała wersja federacyjnego terminala osobistego. Gdy ich spojrzenia się spotkały, a Elira zobaczyła w jego oczach coś, czego nie widziała nigdzie indziej od momentu zdrady, ciekawość bez agresji. Nie pytał, kim była. Nie odwrócił wzroku z pogardą. Zamiast tego skinął głową, lekko, niemal niedostrzegalnie. Kiedy strażnik uderzył ją za to, że zbyt wolno odpowiedziała na polecenie, zachwiała się, a jej aparat oddechowy upadł na ziemię i rozpadł się. Dusząca atmosfera statku natychmiast zaczęła ją dusić. To wtedy człowiek ruszył. Niegwałtownie, spokojnie, ale stanowczo. Podeszedł, klęknął obok niej i uniósł element urządzenia, które właśnie się rozsypało. Filtr nie jest uszkodzony, powiedział spokojnym tonem. Obudowa pękła, ale da się to naprawić. Jego głos był zaskakująco łagodny. Sięgnął do własnego terminala, odpiął fragment mocowania i przyłożył do filtra, składając wszystko razem w prymitywną, ale działającą całość. A Elira, oszołomiona, założyła naprawiony sprzęt. Tlen znów przepłynął do płuc. Poczuła ulgę tak intensywną, że aż zadrżała. Człowiek spojrzał na strażnika, który zbliżał się z pałką.
Nie dotykaj jej, powiedział. Jeśli nie chcesz, żebym rozmontował ten statek z wewnątrz. Strażnik zawahał się. Mimo że człowiek był sam i nieuzbrojony, jego ton był absolutny. Coś w nim budziło niepokój. Nie chodziło o broń. Chodziło o to, że naprawdę mógł to zrobić. Gdy oddalił się niechętnie, Aelira usiadła obok nieznajomego. Dlaczego to zrobiłeś? Spytała po chwili ciszy. Spojrzał na nią bez uśmiechu, ale z uważnością. Nazywam się Marek, powiedział. I nie znoszę handlarzy żywym towarem. Aelira nie odpowiedziała. Patrzyła na swoje dłonie, które nadal drżały. Po raz pierwszy od miesięcy nie czuła się całkiem sama. I po raz pierwszy od zdrady nie czuła się całkiem przegrana. Statek wylądował twardo. Lądowisko na Agravisie było brudne, chaotyczne, pełne metalicznych dźwięków, wycia syren transportowych i krzyków dzieci sprzedawanych razem z matkami. Z okien ładowni widać było mgłę przemysłową unoszącą się nad kopułami miasta zbudowanego nie z potrzeby, ale z chciwości. Aelira stała wśród tłumu w klatce, oznaczona opaską ze skanowalnym kodem, który mówił więcej o niej niż jej własne imię. Obok niej cicho stali inni z obniżonym wzrokiem, zaprawieni w strachu. Marek stał kilka kroków dalej. Jego oczy lustrowały otoczenie, ale nie było w nim paniki. Raczej wyliczenie. Jakby obserwował system, który zamierzał rozebrać na części. Gdy nadszedł czas prezentacji, światła zmieniły barwę. Głos automatycznego lektora oznajmił: segment trzeciej serii. Osobniki szkolone, odporne genetycznie, wysokiej klasy biomasa. Strażnicy otworzyli klatkę. Aelira, choć zdeterminowana, by nie okazywać strachu, poczuła, jak jej kolana miękną. Została popchnięta na podest. Jasne reflektory oślepiły ją, a za barierką rozpoczęła się licytacja. Jeden po drugim nabywcy wznosili głosy. Obce języki, ceny, cyfry. Krzyk zlewał się w zgrzytliwy hałas. 10 000 za srebrnowłosą z Warok. 15, jeśli przeszła szkolenie komunikacyjne. 17, pod warunkiem oceny tolerancji bólu. Słowa były jak ciosy. Aelira stała nieruchomo, dopóki nie usłyszała ciszy. Przebiegła wzrokiem po tłumie. Ludzie zaczęli się cofać. Wtedy usłyszała spokojny głos. 25 000. Plus uiszczenie opłat prawnych. Cisza stała się cięższa niż wcześniej. Tłum odsunął się, gdy wśród kupców pojawiła się sylwetka Marka. Stał z uniesioną ręką i identyfikatorem Federacji Ludzkiej, świecącym jasno jak ostrze w ciemności. Kupiec prowadzący aukcję zawahał się. Człowiek nie ma prawa licytować obcych bez statusu klasy trzeciej, syknął przedstawiciel klanu Gzali. On nie licytuje, odezwał się ktoś z tłumu. On wykupuje. Marek zbliżył się do podestu.
Mam oficjalny mandat. Ten kod, wskazał opaskę na ręce Eliri, jest powiązany z nielegalnym handlem i naruszeniem konwencji Boriel. Zgodnie z prawem, każda umowa niewolnicza zainicjowana bez dobrowolnej zgody osoby sprzedawanej może być anulowana przez interwencję Federacji. Ktoś z tłumu parsknął śmiechem. To teoria. A praktyka. Marek wyjął z kieszeni mały, papierowy dokument. Czysty, biały, oprawiony w ramkę z cienkiego metalu. To oryginał kontraktu. I jego anulacja. Zgniótł go w dłoniach i zapalił podręczny promień cieplny. Dokument spłonął na oczach wszystkich, zamieniając się w garść popiołu. Ona jest wolna. Głosy wybuchły. Protesty. Groźby. Ale wszystko ucichło, gdy podszedł oficer bezpieczeństwa stacji, istota o czterech kończynach i przezroczystej skórze. Dokument został zarejestrowany w systemie centralnym, oznajmił. Kobieta o numerze identyfikacyjnym AVK 221-9 jest osobą wolną. A Elira nie ruszała się, nawet gdy Marek wspiął się na podest i stanął przed nią. Chodź. Zanim zmienią zdanie. Podał jej rękę. Zawahała się. Dlaczego to robisz? Zapytała cicho. Bo wiem, jak to jest, kiedy wszyscy cię opuszczają, odpowiedział spokojnie. Ale nikt nie zasługuje, by być samym na dnie. Ujęła jego dłoń. Razem zeszli z podestu, przechodząc przez korytarz pełen milczących kupców i handlarzy. A Elira nie wiedziała jeszcze, że ten krok będzie początkiem drogi, której nigdy nie mogła przewidzieć. Drogi ku wojnie, ku prawdzie i ku sercu człowieka, który odmienił wszystko. Planeta nie miała nazwy w językach znanych ras. Na kartach nawigacyjnych Federacji oznaczona była jedynie symbolem technicznym X7C4R. Znajdowała się poza głównymi szlakami, otoczona mglistym pierścieniem gazowym, który uniemożliwiał wykrycie jej z przestrzeni subświadomej. Dla Marka była idealna. Dla Eliri niezrozumiała. Statek zwiadowczy, którym uciekli z Agravisu, z trudem przedarł się przez atmosferę. Pokład wibrował, silniki jęczały, ale Marek prowadził go pewną ręką. A Elira siedziała z tyłu, obejmując się ramionami. Miała wrażenie, że wyrwano ją z jednej klatki i wrzucono w inną, tylko ta nie miała krat, lecz ciszę, samotność i obcego człowieka, który nie chciał jej skrzywdzić. Dolina, w której się osiedlili, była głęboka i osłonięta górami. Strumień płynął leniwie pośród szarych głazów porośniętych mchem. Powietrze pachniało wodą i ziołami. Nie było tu śladów technologii. Marek wyłączył wszystkie sygnały, nawet ich własne opaski przestały działać. Zamieszkali w drewnianym schronieniu zbudowanym na bazie wraku starego statku ratunkowego.
Dach z korzeni i folii energetycznej przeciekał w pierwszą noc, ale Aelira nie narzekała. Po raz pierwszy od miesięcy miała własną przestrzeń. Ciepło ognia, ciszę. I Marka, który nie patrzył na nią jak na zdobycz. Mijały dni. Aelira wciąż rzadko mówiła. Obserwowała go, gdy wychodził na zbocza, by zainstalować kolektory słoneczne. Gdy zbierał jadalne korzenie lub naprawiał sprzęt, robił to z precyzją kogoś, kto przetrwał więcej, niż mówi. Nigdy nie wypytywał o jej przeszłość. Gdy sama zaczęła mówić urywkami w nocy, szeptem po prostu słuchał. Opowiedziała mu o dzieciństwie w pałacu Warok, o rytuałach, o matce, której twarzy już nie pamiętała. O tym, jak ojciec zaczął używać jej imienia jako monety przetargowej, jak odebrano jej głos w radzie, jak odesłano ją bez słowa. Marek nie odpowiadał radą. Zamiast tego pewnego ranka postawił przed nią stół zrobiony z przepołowionego pnia drzewa, narzędzia i kawałki gliny. Malujesz palcami, kiedy śpisz, powiedział. Może warto robić to na jawie. Z początku patrzyła na niego, jakby był szalony. Ale później, gdy został sam na kilka godzin, usiadła przy stole i zaczęła rysować palcem po glinie okręgi, wzory, symbole z dzieciństwa. Gdy wrócił, nie skomentował. Po prostu dołożył kolejne kolory. Wieczorami pili gorącą wodę z ziół. Milczeli często, ale była to cisza nie z braku słów, tylko z ich zbyteczności. Aelira z każdym dniem rozprostowywała się jak skrzydła ptaka. Zaczęła chodzić boso, jej włosy znów błyszczały w słońcu, a śmiech krótki, zaskoczony pojawił się po raz pierwszy, gdy Marek przewrócił się w błocie, próbując zbudować mostek przez strumień. Pewnej nocy, gdy Aelira wyszła przed dom, usłyszała dźwięk inny niż zwykle. Nie był to wiatr ani zwierzęta. To był mechaniczny dźwięk. Warkot. Spaliny. Pobiegła do wnętrza. Marek był już przy konsoli awaryjnej, patrzył na maleńki radar, który z uporem wskazywał jeden punkt zbliżający się z orbity. Ktoś nas namierzył, powiedział bez emocji. To nie był przypadek. Jak? Myślałeś, że to niemożliwe. Też tak sądziłem. Ale ktoś musiał sprzedać nasze koordynaty. Pytanie brzmi, kto i dlaczego? Spojrzał na nią, pierwszy raz z cieniem podejrzenia. Ale zaraz potem potrząsnął głową, jakby sam się zganił za tę myśl. Musimy być gotowi, powiedział tylko. Aelira to się nie skończyło. Tym razem nie czuła się już ofiarą. Była wściekła. Po raz pierwszy poczuła, że jeśli ktoś znów spróbuje ją złamać, tym razem nie pozwoli. Nie miała już pałacu, rodziny ani nazwiska. Miała Marka. I własne dłonie, które znów drżały, ale tym razem nie ze strachu. Z gotowości.
Noc przyszła szybko, jakby czas sam postanowił przyspieszyć. Mgła spłynęła z gór i rozlała się po dolinie, gęsta i ciężka, tłumiąc wszystkie dźwięki. Aelira i Marek siedzieli przy rozpalonym ognisku, ale żadne z nich nie miało już ochoty na rozmowę. Cisza była napięta jak lina przed zerwaniem. Marek sprawdzał po raz trzeci swój improwizowany system ochronny. Wykorzystał sygnał z rdzenia awaryjnego, by aktywować sieć plazmową dookoła doliny. Pole elektromagnetyczne miało zatrzymać wszystko, co nie zostało zaprogramowane przez niego samego. Ale to dawało im tylko czas. Ilu? Zapytała cicho Aelira, nie patrząc na niego. Co najmniej 10. Przynajmniej jedna jednostka zwiadowcza. Reszta to najemnicy. Wstała i podeszła do okna. W ciemności nie widziała nic, ale czuła obecność. Znała to uczucie. Kiedyś byli to jej ochroniarze. Teraz wracali jako Casey. Kto ich prowadzi? Zapytała, choć znała odpowiedź. Marek spojrzał na nią z napięciem. Twoja siostra. To imię powróciło jak ostrze White w ranę. Cyrena Warok. Zimna, bezwzględna, błyskotliwa taktycznie i martwa emocjonalnie. Zawsze była przeciwna istnieniu Eliri w rodzinie. Od dziecka wytykała jej słabości, empatię, wątpliwości, łagodność. Wraca po to, co zostało wystawione na sprzedaż, powiedziała Aelira chłodno. Ale nie znajdzie już tej samej osoby. Wybiegła na zewnątrz. Na wzgórzu, ponad doliną, zainstalowała wieżyczkę dźwiękową. Aktywowała ją, a niskie fale wniknęły w przestrzeń jak pulsujące bicie serca. Sygnał ostrzegawczy. Marek zamontował dodatkowe czujniki przy wejściu do domu, a w szklarni niewielki ładunek pola zakłócającego. Nad ranem usłyszeli pierwszy ruch. Krok metalowych butów, złamane gałęzie, syk rozgrzanych powłok ochronnych przecinających chłodne powietrze. Marek stał z karabinem energetycznym opartym o ramię. A Elira z kuszą zbudowaną z części statku i sprężyn z dawnego systemu wentylacyjnego. Pierwszy cios przyszedł nie od zewnątrz, lecz z wnętrza. Konsola w ich domu zaczęła migotać. Hasło dostępu zostało naruszone. Mają twój dawny kod genetyczny, powiedział Marek. Cyrena wykorzystuje dane z systemu Warok. Nie obronimy się pasywnie, odpowiedziała. Trzeba wyjść im naprzeciw. Wyszli z ukrycia, poruszając się wzdłuż wschodniego stoku. Gdy dotarli do granicy pola ochronnego, zobaczyli ich. Cyrena stała pośrodku oddziału najemników, ubrana w pancerny kombinezon bojowy z herbem Warok na ramieniu. W ręku trzymała terminal sterujący. Gdy Aelira ją zobaczyła, w gardle narósł jej gorzki smak starego wstydu. Zawsze byłaś problemem, powiedziała Cyrena, kiedy ich dostrzegła. A teraz jesteś kosztem. Przyjdziesz z nami albo zdejmę cały ten teren z powierzchni tej planety.
Nie mam już żadnych związków z Warok, odparła Aelira. A ty nie masz prawa używać mojego nazwiska, kiedy hańbisz je tak, jak to zrobiłaś. Nazwisko nie jest twoje. Nigdy nie było. Byłaś tylko zasobem. Zapłacimy za ciebie, zamkniemy sprawy prawne i odzyskamy reputację. A jeśli odmówię? Wtedy twój człowiek umrze pierwszy. Marek uniósł broń. Proponuję spróbować, powiedział chłodno. Zobaczymy, kto zostanie tu ostatni. Cyrena skinęła głową. Najemnicy ruszyli. Aelira chwyciła Marka za ramię. Wracajmy. Prowadź ich między wzgórza. Tam ich zatrzymamy. Jesteś pewna? Nigdy bardziej. Gdy zawrócili, pole ochronne już się rozpraszało. Zostało im niewiele czasu. Ale wystarczająco. Znała topografię doliny lepiej niż ktokolwiek inny. W sercu mgły, pośród ciszy, rodził się bunt. I pieczęć zdrady miała zostać złamana nie przez gniew, lecz przez wolność, którą zbudowali razem. Mgła w dolinie zmieniła się w dym. Pierwsze eksplozje rozerwały ciszę przed świtem. Aelira i Marek byli już gotowi. W ciągu ostatnich godzin zainstalowali pułapki i ukryli się na południowym zboczu, w miejscu, gdzie stary system irygacyjny rozciągał się pod ziemią w formie popękanych kanałów. Ustalili pozycję? Zapytała Aelira, pochylona nad panelem kontroli plazmy. Tak. Wkraczają w pole zakłócające. To miejsce ich rozproszy. Ale mamy może 40 minut, zanim zorientują się, że nie działa im łączność. Marek przekazał jej miniaturowy aktywator impulsowy. Został zrobiony z komponentów ich przenośnego radaru i starego kuchennego zasilacza. Co to robi? Zapytała. Wzmacnia każdy sygnał biometryczny w promieniu 3 metrów. Oni korzystają z celowników impulsowych. Jeśli to przyłożysz do ciała, zobaczą tylko ciebie. Nikogo innego. Spojrzała na niego z przerażeniem. To przynęta. Tylko przez chwilę. Dopóki nie wejdą w strefę uderzenia. Aelira wzięła urządzenie do ręki. Nie każ mi wracać do schronienia. Nigdy bym tego nie zrobił. Ruszyła wzdłuż kanału, cicho, lekko. Znała każdą nierówność terenu. Nad głową przelatywały drony zwiadowcze. Dwa z nich zostały przechwycone przez pułapki elektromagnetyczne i spadły w zarośla, skwiercząc. Najemnicy posuwali się szybko. Ich zbroje błyszczały w świetle poranka, które zaczynało rozświetlać mgłę. Pancerze klasy przemysłowej, wzmocnione senserii. Ale byli zbyt pewni siebie. Właśnie na to liczyli. Aelira zatrzymała się na granicy gaju, gdzie w liściach kryły się ładunki złożone z detonatorów sejsmicznych i chemicznych pułapek z ich starego laboratorium rolniczego. Podniosła rękę. Czekała.
Pierwszy przeciwnik minął linię wyznaczoną przez korzenie drzewa, nie wiedząc, że stąpa po aktywnej siatce. Wcisnęła przycisk. Ziemia eksplodowała wokół nich. Huk rozdarł powietrze, a fala uderzeniowa porwała trzech najemników, odrzucając ich w powietrze niczym szmaciane lalki. Z drugiego kierunku Marek odpalił miotacz plazmowy i rozbił plecak energetyczny przeciwnika, który próbował wejść do doliny tylną drogą. A Elira biegła przez mgłę, aktywator przyklejony do klatki piersiowej. Czuła, jak urządzenie pulsuje. Celowniki wszystkich dronów skupiły się na niej. Teraz krzyknęła przez interkom. Z dachu ich schronienia aktywowała się ostatnia pułapka, generator pola grawitacyjnego. Wiązka przeciążyła zasilacze przeciwników i wywołała wewnętrzną destabilizację w ich kombinezonach. Dwóch z nich padło na ziemię, trzęsąc się, wyjąc. Cyrena obserwowała wszystko z góry. Widziała upadek jej ludzi, wybuchy, chaos. Skończcie z nimi, wrzasnęła do terminala. Wprowadzić jednostkę wsparcia. Ale wtedy coś się wydarzyło. Z wnętrza mgły wyszła Aelira. Sama. Ręce rozpostarte. To mnie chcesz, siostro, powiedziała. To ja jestem twoim wstydem. Twoją ruiną. Cyrena spojrzała na nią z góry. Jesteś tylko przeszkodą. Więc chodź i mnie usuń. Cyrena zeszła ze wzgórza. Sama. Odrzuciła karabin, sięgnęła do pasa i aktywowała ostrze energetyczne. Zakończmy to tutaj. Bez najemników. Bez świadków. A Elira wyciągnęła własne ostrze krótkie, zardzewiałe, zrobione z przetopionego noża kuchennego i stalowego pręta. Zderzyły się w ciszy poranka. Uderzenie za uderzeniem. Cyrena była silniejsza, szybsza, wyszkolona. Ale Aelira walczyła nie o nazwisko. Walczyła o wolność. W końcu uderzyła w nadgarstek Syrenii, wytrącając jej broń. Przeciwniczka cofnęła się, krwawiąc, zaskoczona. Nie jesteś tą słabą dziewczynką, którą pamiętałam, syknęła. Nie. Bo ona nie przetrwałaby tego wszystkiego. Zamiast dobić siostrę, Aelira opuściła broń. Idź. Ale jeśli jeszcze raz spróbujesz mnie zabić, nie będziesz miała gdzie wrócić. Cyrena patrzyła na nią z niedowierzaniem. I wtedy zza jej pleców wyszedł Marek. Trzymał broń gotową, ale nie strzelił. Cyrena spojrzała na nich oboje. I zrozumiała. Już przegrała. Kiedyś was dopadną, powiedziała.
Świat nie wybacza zdrad. My nie czekamy na przebaczenie, odpowiedziała Aelira. My budujemy nowy świat. Syrena uciekła, a resztki jej oddziału rozpierzchły się wśród lasów. Aelira i Marek stali razem pośrodku spalonej polany, wśród dymu i krwi. Ich dłonie odnalazły się bez słowa. Nad doliną znów zaczęło wschodzić słońce. Tym razem nie było żadnych złudzeń. Była wojna. Ale oni już nie byli ofiarami. Byli ogniem. Dolina po walce była cicha, ale nie martwa. Powietrze pachniało ozonem, przetrawioną energią i świeżo spaloną roślinnością. Dym unosił się jeszcze nad zachodnim stokiem, gdzie wybuchła ostatnia z pułapek. Aelira stała na wzgórzu, ubrana w cienki, osmolony płaszcz z materiału znalezionego we wnętrzu starego statku. Wiatr poruszał jej włosami. W jednej dłoni trzymała klingę, w drugiej metalową opaskę zerwaną z nadgarstka siostry. Marek siedział nieopodal, opatrując ramię. Rana nie była głęboka, ale krwawiła, a on przez kilka minut nie pozwolił sobie na ani jeden grymas bólu. Dopiero kiedy Aelira uklękła przy nim i spojrzała na niego z zatroskaniem, odetchnął głębiej, jakby dopiero wtedy przyznał przed sobą, że wszystko się skończyło. Żyjesz, powiedziała cicho. Żyjemy, poprawił ją, chwytając ją za dłoń. I to się liczy. Z nieba zszedł dron zwiadowczy Federacji, oznaczony herbem z trzema pierścieniami i niebieskim światłem sygnalizacyjnym. Gdy dotknął ziemi, z wnętrza rozległ się komunikat w wielu językach. Aelira rozpoznała jeden z nich, starożytny język handlowy Elvaris, którego uczyła się jako dziecko. Federacja przyjęła ich sygnał. Nadeszła odpowiedź. Marek podszedł do drona i przyłożył nadgarstek do skanera. Dron pobrał dane, a następnie przesłał je do satelity komunikacyjnego. Kilkanaście sekund później wyświetlił hologram. Rozpoznano sygnał ratunkowy. Oczekujcie jednostki ewakuacyjnej w ciągu 36 godzin. Status zagrożenia zneutralizowany. Aelira usiadła obok Marka. W milczeniu patrzyli na siebie. W oczach kobiety wciąż widać było cień dawnej bólu, ale zmienił się w coś nowego, w siłę. W głęboką, cichą wolę przetrwania. Co teraz? Zapytała. Marek spojrzał przed siebie. Chciałbym ci powiedzieć, że wrócimy do normalności. Ale świat, do którego wracamy, nie jest już tym samym. AMY. Odwrócił głowę. Ty i ja. Nie musimy wracać nigdzie, gdzie nie chcemy być. Aelira uniosła jego dłoń i położyła ją sobie na sercu. Nie jestem już tym, kim byłam. Ale jeśli chcesz, możemy zacząć od nowa. Tam, gdzie nikt nie zna mojego nazwiska.
Marek uśmiechnął się lekko. Znam jedno miejsce. Niewielka kolonia w układzie Tarsel. Górzysty teren, spokojna atmosfera. Ludzie tam nie pytają o przeszłość, tylko o to, czy jesteś gotów pracować i dzielić się chlebem. A ty? Ja jestem gotów. Ale tylko jeśli ty też. Przez chwilę trwała cisza. Potem Aelira nachyliła się i pocałowała go w czoło. W takim razie zacznijmy od nowa. Wreszcie razem. Kiedy jednostka Federacji wylądowała, zastała ich siedzących przy ognisku, trzymających się za ręce. Zbroje najemników leżały porzucone na granicy lasu, a pole ochronne zostało dezaktywowane. Oficer zwiadowczy, człowiek o siwych brwiach i ciemnej skórze, spojrzał na nich z uznaniem. Sygnał ratunkowy dotyczył jednej osoby. Ale tu widzę dwoje ocalałych. Dwoje wolnych, poprawiła go Aelira. I gotowych ruszyć dalej. Zabrali ich. Dolina została za nimi cicha, zielona, pełna śladów po tym, co było. Ale nie wrócili tam już więcej. Nowe życie zaczęło się na planetarnej kolonii w Tarsel. Tam Aelira przyjęła nowe imię, a Marek porzucił dawny kod służbowy. Zbudowali dom nie z przymusu, ale z wyboru. W dolinie, której już nie odwiedzili, rosło jedno drzewo, posadzone na wzgórzu, w miejscu, gdzie Aelira i Cyrena stoczyły swój pojedynek. Z jego gałęzi zwisała metalowa opaska, pokryta mchem i pamięcią. Była symbolem tego, co zostało przełamane. I tego, co zostało ocalone.